Budowa geologiczna ziemi pod Jaworznem sprawia, że zalegające pokłady węgla często podchodzą pod jej powierzchnię. Pozwalało to na bardzo łatwy i często przypadkowy dostęp do tego surowca. Najprostszym i najszybszym sposobem wydobycia, jaki rozpowszechnił się w Jaworznie w początkach XIX wieku, było wydobycie metodą odkrywkową. Eksploatację rozpoczynano od urobku wychodni, po czym odsłaniano nadkład ziemi i ponownie wydobywano węgiel. W ten sposób mogła powstać dziura o szerokości nawet kilkudziesięciu metrów. Metoda ta była jednak mało skuteczna w wypadku dużego nachylenia pokładu, gdyż wiązało się to z koniecznością przekopania dużych ilości ziemi. Dość szybko zaczęto wykorzystywać inną metodę wydobycia, jaką była budowa sztolni, której początek często znajdował się w ścianie wcześniej prowadzonej odkrywki. Był to prosty chodnik prowadzony w pokładzie węgla, który pozwalał na dalszą eksploatację pokładu. Co jakiś czas wyprowadzano chodniki boczne, zwane też piętrowymi. Pozwalały one na otwarcie tzw. zabierek, czyli zabierania węgla w sposób tworzący mniej lub bardziej regularne komory. Takie wyrobiska zabezpieczano przed zawaleniem się drewnianymi stemplami. Po zakończeniu wydobycia zabierkę pozostawiano samoistnemu zawałowi. Obok zaczynano kolejną zabierkę. Przedstawiony sposób wydobycia wymuszał jednak konieczność budowy dodatkowego szybu pozwalającego na wentylację wyrobisk. Innym sposobem prowadzenia wydobycia było udostępnianie pokładów za pomocą szybów, czyli pionowych otworów przypominających studnie. Taki szyb pozwalał na dotarcie do głębiej zalegających pokładów węgla. Pojawiła się jednak konieczność wydobycia urobku na powierzchnię. Rozwiązaniem okazały się kieraty, a później maszyny wyciągowe oraz budynki, w których urządzenia te umieszczano. Zabudowa ta stała się prototypem zabudowań późniejszych obiektów kopalnianych. W Jaworznie budynki górnicze wraz z szybami pojawiły się w pierwszej połowie XIX wieku na terenie dzisiejszego szybu Piłsudski, gdzie eksploatację prowadzi się od 1798 roku. Budowę kopalni głębinowej rozpoczynano od drążenia szybu, pozwalającego dojść do pola planowanego wydobycia. Po osiągnięciu żądanej głębokości drążono chodnik główny, od którego odchodziły tzw. przecznice. Chodniki te pozwalały przygotować pokład do rozpoczęcia wydobycia. Jednocześnie umożliwiały transport urobku. Wentylację zapewniano, wykonując przekop do wentylowanej części kopalni albo upadowej. Po takim przygotowaniu rozpoczynano wydobycie.
W ten sposób prowadzono wydobycie w systemie zabiarkowym, z pozostawieniem filarów, które wraz z drewnianą obudową chodnika miały zapobiegać zawaleniu i zaciskaniu się chodnika w trakcie prowadzonego wydobycia. W efekcie duża część węgla pozostawała pod ziemią. W latach dwudziestolecia międzywojennego w jaworznickich kopalniach pojawiły się wrębiarki i inne urządzenia ułatwiające kruszenie i transport węgla. Dalszy rozwój techniki górniczej pozwolił na wprowadzenie systemu ścianowego, który umożliwiał wykorzystanie nowych urządzeń określanych mianem kombajnów węglowych, które pozwoliły na zmianę sposobu wydobycia. W udostępnionym za pomocą chodnika pokładzie montowano kombajn, który poruszał się wzdłuż czoła ściany, urabiając pokład. Również i tutaj po osunięciu węgla przestrzeń najczęściej samoczynnie się zaciskała, powodując często tąpnięcia i osadzanie powierzchni.